Majty z napisem WC, ciotka z napisem WC.
Widzicie mnie już?
Twój nie jest kuczyk Cing Ciang Ciong, tylko norweski, no aha, żal z ciebie.
Birthday to you.
No nie biegaj.
Happy birthday to you.
I tu? Skręcamy!
Siabadaba, siabadaba, siabadaba. Czekaj, siabadaba, siabadaba. Żabka lubi siad... Nie, nie wiem, <laughs> nie pamiętam.
Krowa!
Soneja, co ty se myślisz?
Patrz, Adam Małysz będzie pływał. Nie, on będzie pływał. Patrz, pokażę ci. On pływa! Małysz płynie.
Wiesz, co się stało z moją postacią?
Wow. Ja się przechyliła.
Ej, bo patrzycie na...
Co one chcą jej zrobić?
Zabić. Ups. All bands.
Atak paniki i nie płot.
Siabadabadaba.
Dawać, dawać, dawać. Znaczy no nie dawać, bo ja klikam w klawiaturę.
Aha! Jeszcze raz. Aha, czekaj, co?
Lubię krowy, w sumie to kocham krowy, ale no lubię krowy.
Mi idzie wąż.
Izabelka, no to musi być
On ma sonkę.
Gdzie?
dramat.
No tu, przez krzaki.
Gdzie?
No pod tobą.
A ty jesteś taka mądra, że ty wiesz, że inni mogą go nie widzieć?
Ja wiem, ale fajny wąż.
Ale margaryna go widzi, to jest najważniejsze.
Sonka, ja zadbam o to, żeby on ciebie zjadł w następnych częściach.
No aha,
Taki...
Margaryna, weź tak nagraj Sonkę, jak...
On jest taki fajny, neonowy, zielony w kratkach.
ej, to już nie będę musiała zakładać tych obrzydliwych włosów.
Ty jesteś w kratkę.
Sonka, ja mam pomysł. Zrobimy ci scenę, gdzie ty podejdziesz do Lizy, czy do Katy, czy do kogoś innego. O lol, kręcę się.
Ej, chyba, żeby wygenerować jakąś kolejną chorobę u tego konia, bo go ukąsi ten wąż.
I one mnie pożrą.
No.
Jesteś głupia jak...
Przepraszam, Izabelka.
Jezus Maria.
Ale moja postać jest płaska.
A ta co robi w ogóle?
No, twoja postać jest w ogóle inna, tak? Ty chyba masz jakąś...
Nie mówisz, że moja postać ma jakąś inną dupę i jest gruba.
No, no ty zawsze tak komentujesz tą postać, no.
Krowa!
No dajesz, dajesz, dajesz.
No co już? No już!
Przywitaj się z żabą. <laughs>
Elo.
Wiecznie grożę komuś.
Jakie dzikie konie, oh my gosh, Farsonowa.
Kurde.
Farsonowa, jesteś ogierem czy klaczą?
Koniem.
No, ale jak? Jaka płeć?
Płeć różnorodna.
Jezu, no jakaś pani przebiegła na tym tinkerze z piórami.
Naprawdę, ono się samo otwiera.
Już, już, już.
Solkę.
Porwę cię.
Ja ciebie pierwsza zabiję.
Chodź, Caroline, chodź tak na nich spojrzymy.
No, to ja druga.
Jaki szeroki łuk.
Sonka, jeszcze raz.
No pomachaj jej, no. No zarcz, no.
No, przywitaj się z żabą, no smutno jej jest.
Oś ty
Widzisz, jaka smutna jest.
Jesteś tępe. Idę stąd.
No, Sonka!
Ale żal. Zespół niespokojnych nóg odpala się.
Dobra, kręćmy te show.
W ogóle to, jeśli mogę, jeśli nie będę przeszkadzać, to opowiem wam historię z dzisiaj po drugiej w nocy.
Krystyna.
No to ja se siedzę, no i normalnie byłam sobie na kanale, nie?
Dawaj.
Zapomniałam w niego wejść, wiecie, już późno, ja taka nawalona jak zwykle w nocy.
Tak, tak.
No i kurna, oglądam te TikToki i nagle słyszę: Sonka, Sonka, śpisz? A ja taka obsrana, co jest? Ja mam już jakieś zwidy, kurna. Ja zatrzymuję tego TikToka, czy jest coś w TikToku, a nadal słyszę głos. Sonka, Sonka, takie...
Ja się słyszę, co jest? I one się zaczynają ze mnie śmiać, bo Jasmine weszła. Ja taka obsrana. Boże.
Tak.
Obiektywy. O Boże.
Pięknie. Przepięknie. Wygląda, jak czyścisz i to tak bardzo.
Wygląda, jakbyś biła Izabelkę. Zgłaszam przemoc nad koniem.
O, pięknie.
Mój Boże. Super.
O, teraz to, ale czyścisz.
Od środka też wyczyszczony. O Boże.
Ty odstraszasz muchy, Sonka, bo się
O Jezu.
Izabelka, dlaczego zjadłaś sonkę?
O Boże.
Ej, gdzie ona uciekła? Dobra, nieważne, nie widziałam.
No już mam lagi zresztą.
Boże, plaga Arabów mnie goni.
Andrzej to jest Andrew.
Au, traktor mnie zabił. Małgośka, nie żryj trawy, na środek rusz dupę.
No
Że miałam te długie włosy, a nie miałam tych krótkich. Cholera. Dobra, urosły mi przez parę
A ty, Maryla, co tak latasz? Chodź tutaj.
No nie zabawy są.
Dobra, a teraz?
Bad bitch.
A teraz?
Zenek! Nie jedz, nie jedz, idź stąd, idź stąd.
Zenek, gdzie ucieka?
Wyjdź z tego! Czy rozumiesz, że w realnym świecie konie nie wchodzą w ciebie? Ej! To jest... No
Widzicie, to bad bitch.
Złaź z tego!
Ale to bad bitch, dobra, na ciebie.
Czekaj, koń Artura to jest Małgośka, krowa to Zenek, Fior to jest Chodkowska, tu jest Smoła, koń Soli jak się nazywa?
Maryla.
Maryla, a koń Monikiu?
Andrzej.
Andrzej.
Andrzej, okej. Czyli Małgosia, Zenek, Chodakowska, Smoła, Maryla, Andrzej, okej.
Do widzenia, adios.
Pokój.